Przede mną lalka Raven Queen z serii Ever After High firmy Mattel. Ta seria jest poświęcona ceremonii dziedzictwa, czyli wszystkie lalki z tej serii są w wyjątkowo wytwornych strojach, z płaszczami, z księgą i dodatkowymi elementami.
Dobra.
Raven Queen na ceremonię dziedzictwa ubrana jest w gotycką koronę, srebrną z elementami fioletu. Ma bardzo ładnie spięte włosy. Tu jest taki zawijasek przypominający warkoczyk. Włosy są spięte z tyłu w kucyk. Ma gigantyczny srebrny kołnierz, przypominający tutaj skrzydła. Jest bardzo wysoki. Z przodu tutaj zakończony naszyjnikiem. W pasie mamy rodzaj łańcuszka, który jest na sukience bardzo krótkiej, bo właściwie w skład stroju wchodzą spodnie zakończone zaraz powyżej kostki, bardzo wysokie buty z odsłoniętymi palcami, ażurowe z elementami liści na sobie. Jeżeli chodzi o biżuterię, mamy srebrny pierścionek i bransoletkę, czarną bransoletkę i torebkę w kolorze srebrno-fioletowym. Lalka ma też gigantyczny płaszcz z ornamentami liści. On tak połyskuje, ma tutaj takie brokatowe niebieskie elementy. Ma też specjalne gumki, dzięki którym możemy założyć płaszcz na nadgarstki rąk i w ten sposób będzie się pokazywać nasza lalka. Do zestawu dołączona jest też księga z lusterkiem na wierzchu. Otwierana jest pudełkiem. Mały srebrny kluczyk do księgi dziedzictwa i srebrna szczotka też w kształcie klucza.